Adam Bodnar chce, aby ponownie przeliczono je w kolejnych komisjach. Roman Giertych w całym kraju. A do tego proponuje, aby odwlec zaprzysiężenie prezydenta elekta. Marszałek Sejmu stanowczo to wyklucza, koalicja kluczy, a opozycja grzmi, że tak jak rządzący nie poradzili sobie z wygraniem wyborów, tak ze swoją porażką też sobie nie radzą. Cyprian Jopek.
Zupełnie szaleńcze scenariusze.
To o rozważaniach Romana Giertycha. Poseł Koalicji Obywatelskiej zasugerował możliwość wstrzymania przysięgi nowego prezydenta.
Ogłoszenie przerwy w Zgromadzeniu Narodowym.
Planowanego na 6 sierpnia. Przerwa miałaby trwać miesiąc.
W tym czasie przegłosowanie ustawy o Sądzie Najwyższym,
którą miałby podpisać pełniący wówczas obowiązki głowy państwa marszałek Sejmu. Szymon Hołownia wyklucza scenariusz Romana Giertycha.
Rozumiem, że chce decydować czasami i za Zgromadzenie Narodowe, i za wiele innych instytucji państwa.
Pewne teoretyczne rozważanie.
Tłumaczy autor pomysłu. Mecenas wzywa do powtórnego przeliczenia głosów nie tylko w tych komisjach, gdzie wynik wzbudził wątpliwości.
Ja bym zaczął od kilkuset, może od 1000, tak żebyśmy poznali skalę zjawiska.
Nie jest w interesie Polski to, co wyprawia ta szajka, która w tej chwili próbuje wmówić, że były sfałszowane wybory.
Głosy są ponownie przeliczane tam, gdzie wskaże Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego. To worek z głosami oddanymi w komisji nr 20 w Zabrzu, przeliczonymi przez Sąd Okręgowy.
Wyniki różnią się o jeden głos, który niepoprawnie został przypisany kandydatowi.
Karolowi Nawrockiemu zamiast Rafałowi Trzaskowskiemu. Poważniejszy błąd popełniono tu, w Komisji Wyborczej nr 6 w Kamiennej Górze. Prokuratura wszczęła w tej sprawie pierwsze wyborcze śledztwo. W pakiecie z głosami na Karola Nawrockiego znaleziono głosy oddane na Rafała Trzaskowskiego.
Te anomalie dotyczą znacznie większej liczby komisji. Jeszcze nie wiem dokładnie, ile to będzie, czy to będzie 800 czy 1000 komisji.
Prokuratura Krajowa przygotowuje żądanie przeliczenia głosów w tych komisjach. Adresatem będzie Sąd Najwyższy, który na razie zarządził ponowne przeliczenie głosów w 13 komisjach. Protestów wyborczych było ponad 54 tysiące.
Ogromna większość tych protestów, to jest grubo ponad 90% tych protestów, są to protesty, których treści się powtarzają.
Prokuratura Krajowa chce mieć dostęp do każdego z nich. Sprawdza je specjalny zespół 25 prokuratorów.
Nie dostaliśmy wszystkich protestów, o które wnosiliśmy, wręcz dostaliśmy bardzo niewielką część.
Niewiele ponad 300. Prokuratorzy dostali z Sądu Najwyższego pismo, w którym stwierdzono, że przekazanie wszystkich protestów spowodowałoby destabilizację pracy sądu. Według Adama Bodnara to utrudnianie prokuratorowi generalnemu uczestnictwa w kontroli ważności wyborów.
Jemu podlegli prokuratorzy nie są wiarygodni w tym procesie.
Jeżeli PiS uważa, że Nawrocki wygrał te wybory, to sami powinni być tym zainteresowani, bo to by wszystko przecięło.
W przyszłym tygodniu Sąd Najwyższy ma ogłosić uchwałę o ważności wyborów. Na razie uznał, że 3 wyborcze protesty były zasadne, ale nie miały wpływu na wyborczy wynik. Cyprian Jopek, Wydarzenia.